Moje imię toksyczny wstyd. Byłem tam przy twoim poczęciu, w adrenalinie wstydu twojej matki. Czułeś mnie w jej wodach płodowych i wpadłem na ciebie, zanim mogłeś mówić, zanim zrozumiałeś, zanim miałeś jakąkolwiek możliwość się dowiedzieć. Przyszedłem do ciebie, kiedy uczyłeś się chodzić, kiedy byłeś odsłonięty i niechroniony, kiedy byłeś bezbronny i potrzebujący, zanim miałeś jakieś granice. Moje imię toksyczny wstyd. Wpadłem na ciebie, kiedy byłeś czarujący, zanim mogłeś się dowiedzieć. Byłem tam, odcięłem twoją duszę, przebiłem cię do głębi, przyniosłem ci poczucie bycia uszkodzonym i wadliwym. Przyniosłem ci poczucie nieufności, brzydoty, głupoty, zwątpienia, braku wartości, niższości i braku godności. Sprawiłem, że poczułeś się inny. Powiedziałem ci, że coś jest z tobą nie tak. Zbrukałem twoje podobieństwo do Boga. Moje imię. Toksyczny wstyd. Istniałem przed sumieniem, przed poczuciem winy, przed moralnością. Jestem mistrzem emocji. Jestem wewnętrznym głosem, który szepcze słowa potępienia. Jestem wewnętrznym dreszczem, który przechodzi przez ciebie bez żadnej zapowiedzi, nieoczekiwanie. Moje imię. Toksyczny wstyd. Żyję w tajemnicy, w głębokich, wilgotnych brzegach ciemności, w depresji i rozpaczy. Zawsze podkradam się do ciebie, zbijam cię z tropu, przechodzę przez tylne drzwi, nieproszony i niechciany, pierwszy przybywam. Byłem tam na początku czasu z ojcem Adamem, matką Ewą i bratem Kainem. Byłem w wieży Babel i w rzezi niewiniątek. Moje imię. Toksyczny wstyd. Pochodzę z bezwstydnych opiekunów, porzucenia, ośmieszenia, nadużycia, zaniedbania, perfekcjonistycznych systemów. Jestem wzmocniony szokującą intensywnością gniewu rodzica, okrutnymi uwagami rodzeństwa, szyderczym upokorzeniem innych dzieci, odbiciami z krzywego zwierciadła, dotykiem, z którym czuję się obrzydliwie i przerażająco.
Uderzeniem, szczypaniem, szarpaniem, które niszczą zaufanie. Jestem wzmocniony przez rasistowską, seksistowską kulturę. Uprawnione potępienie religijnych bigotów, lęki i presję szkoły, hipokryzję polityków, wielopokoleniową hańbę dysfunkcjonalnych systemów rodzinnych. Moje imię. Toksyczny wstyd. Mogę przekształcić każdą osobę, kobietę, Żyda, Murzyna, homoseksualistę, Araba, cenne dziecko w sukę, rozpustnicę, babochłopa, czarnucha, pedała, żółtka, samolubnego małego drania. Przynoszę ból, który jest przewlekły, ból, który nie zniknie. Jestem myśliwym, który śledzi cię w dzień i w noc, zawsze i wszędzie. Nie mam granic. Próbujesz się przede mną ukryć, ale nie możesz, ponieważ mieszkam w tobie. Sprawiam, że czujesz się beznadziejnie, jakby nie było żadnego ratunku. Moje imię. Toksyczny wstyd. Mój ból jest tak nie do zniesienia, że musisz przekazać mnie innym poprzez kontrolę, perfekcjonizm, pogardę, krytykę, winę, zazdrość, osąd, władzę i wściekłość. Mój ból jest tak intensywny, musisz mnie ukryć za pomocą uzależnień, sztywnych ról, nieświadomej rekonstrukcji i obrony ego. Mój ból jest tak intensywny, że musisz odrętwić i już mnie nie czuć. Przekonałem cię, że odszedłem, że nie istnieję. Doświadczasz nieobecności i pustki. Moje imię. Toksyczny wstyd. Jestem rdzeniem współuzależnienia. Jestem duchowym bankructwem, logiką absurdu, przymusem powtarzania. Jestem zbrodnią, przemocą, kazirodztwem, gwałtem. Jestem żarłoczną dziurą, która wciąga we wszystkie uzależnienia. Jestem niestabilnością i pożądaniem. Jestem Ahawerus, wieczny tułacz, latający Holender Wagnera, podziemny człowiek Dostojewskiego, uwodziciel Kierkegaarda, Faust Goethego. Przekształcam to, kim jesteś, w to, co robisz i masz. Morduję twoją duszę, a ty oddajesz mi ją przez pokolenia. Moje imię.
Toksyczny wstyd.